Witajcie w mojej kuchni. Dzisiaj przygotuję bułkę pszenną z receptury mojej babci. Do przygotowania jednej keksówki potrzebuję około sześćset gram mąki pszennej, sto trzydzieści gram roztopionego masła, pięć jajek. Tutaj mam dodatkową mąkę przygotowaną, bo jakby mi brakowało, muszę patrzeć na konsystencję. sześćset mililitrów ciepłego mleka, trzydzieści gram drożdży, zasypałam je łyżeczką cukru, łyżkę soli. No i zaczynamy od przyrządzenia rozczynu. Zalewamy drożdże troszkę mlekiem. Tak przygotowany rozczyn wlewam do mąki. Tutaj zrobiłam sobie taki dołek po środku. Zabieram troszkę mąki, tak żeby troszeczkę razem wymieszać. Przykrywam ściereczką i zostawiam to do podrośnięcia. To nam się spieni, zrobi się taka górka, wtedy będzie gotowe. Po dziesięciu minutach dodałam jajka, mleko i łyżkę soli. Teraz musimy wyrabiać ciasto. Najpierw łyżką dobrze trzeba to wymieszać. I wtedy oceniam, czy na przykład jest, potrzebuję jeszcze więcej mąki. Na tą chwilę widzę, że na pewno będę potrzebowała mąki, bo jest ciasto trochę za rzadkie. Także tutaj mam przygotowane dwieście gram mąki jeszcze, dosypuję trochę. Jeszcze trochę muszę dodać. Dodam wszystko. Dobra. Teraz na końcu wleję roztopione masło. Z masłem będę wyrabiać to ręką już. Musimy tak, żeby masło nam się dobrze połączyło z ciastem. Ciasto musimy dobrze wyrabiać teraz, żeby się napowietrzyło. Jak nam się połączy to masło, że już nie będzie chlapać, to wtedy możemy trochę ubijać ręką.
Ciasto już jest gotowe. Teraz przykryję je ściereczką i zostawiam do wyrośnięcia. Narośnie nam cała miska, to będzie gotowe. Ciasto nam już ładnie wyrosło, także teraz wyłożę je do formy. Korzystając z tego, że piekę tą bułkę przy okazji Wielkanocy, także upiekę również baranka. Wyłożymy trochę ciasta. Tą foremkę baranka mam wysmarowaną masłem i wysypaną makiem. Nie nakładamy pełnej formy, bo by nam ciasto uciekło. A resztę ciasta dodaję do keksówki. Ciasto po wierzchu polewam troszkę olejem, żeby była skórka chrupiąca taka, żeby nie była sucha. I posypuję po wierzchu makiem. Zostawiam to troszkę do podrośnięcia jeszcze i później piekę w piekarniku na sto osiemdziesiąt stopni, około czterdzieści pięć minut, pięćdziesiąt. Ciasto tak musi postać około dziesięć piętnaście minut, żeby jeszcze się ruszyło troszkę do góry. No i później pieczemy. Bułeczka już nam się upiekła. Jest pyszna, taka chrupiąca. Ukroję kawałek. Więc nie mogę się doczekać. Tak wygląda w środku. Smakuje rewelacyjnie z masełkiem i kakao do tego, albo z dżemem. Jeżeli przepis się Wam podobał, to subskrybujcie mój kanał. Życzę smacznego i do usłyszenia.